Dzika Dolina. Jesteś pewna, że to tutaj? Na bank. Ale śliczny. No, ale ładny. Co robimy? Nie wiem. Ach, chodźmy coś, może się przejdziemy. Wczoraj tutaj podobnoż była Pepper i Cezar. No i jeszcze tam. Tak, byli. Coś tam gadali. Jest to... Dawno nie widziałam śniegu. Ja też, ale cóż, tak bywa. Pierwszy raz widziałam, żeby w zimie nie było w ogóle śniegu. No, ja też, niestety. Ciekawe. Bu! A! Ha, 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 bardzo śmieszne, Olaf. No cóż, <clears throat> przepraszam, mam chrypę. <clears throat> Chyba z tobą wszystko w porządku, tak? Tak. <clears throat> Po prostu mam chrypę i tyle. Od typa chyba tego kwiatka. Dobra, nie wymyślaj już. Co tu robisz? Łażę se. Tak sam? Ty? A gdzie Śnieżka? Idzie. Z tobą też poszła? Tak. No wiecie co? Olaf, jak mogłeś mnie zostawić? O, dziewczyny, co wy tu robicie? To samo pytanie, co wy tu robicie. Chcieliśmy zobaczyć tego nowego kwiatka. No to widzicie. Jak on pachnie! Rzeczywiście on pachnie, ej! On pachnie. No, bo wiecie, ja się znam na stokrotkach. Co? Stokrotki. Co to jest? No ten kwiat! To jest taka nazwa. Niektóre nie są pachnące, a te są akurat pachnące. Mówię serio. Aha, ciekawe. Ech, wiecie? Dzisiaj się nie wyspałam. Idę spać. Po co? Przesuń się, Śnieżka. Coś marudna jesteś. Wiem. Chcę wam coś powiedzieć. Roza się zakochała. W kim? W kim? <laughs> Zgadnij. Aha, domyślam się. Duchu. Zaraz, zaraz, zaraz. A nie w piorunie? Nie. Piorun się już jej znudzi. Zawsze coś jej się nudzi. Cała Roza. Pójdę do niej. Roza? No. A mam takie pytanko. Czy ty się zakochałaś w duchu? Kto ci to powiedział?
Tak zgaduję. Aha, zgadujesz, ciekawe. Ty. Tiara! Co? Powiedziałaś moją tajemnicę. No cóż. Ej! Dziewczyny, nie kłóćcie się. Matko jedyna, co wy się kłócicie? Powiedziałam ją tajemnicę. Przecież my nikomu Śnieżką nic nie gadamy. Aha. Gdybyś jeszcze powiedziała Fancie, to ona by od razu to rozgadała. Ale nie powiedziałam. Dobra. W sprawie tematu to mam taką, no cóż, propozycję. Propozycja do nieodmówienia. Jaką propozycję? Słuchaj, Roza, bardzo dobrze skaczesz, więc będą niedługo zawody skoczne, więc masz szansę wygrać. Ja? Ja dopiero zaczynam. Natomiast ja jestem dobra w skokach, więc ja może zapiszę się. Dobra. Ja będę uczestniczył. Serio? Ty? Ha! Co? Ty nawet kiedyś przy taką przeszkodę łatwą i strąciłeś, że aż nie wiem co. No cóż, potknąłem się. Dobra, Tiara, to nieważne. A Tiara, coś ci powiem. A właśnie, Tiara, na święta Wielkanocne przyjadą cztery konie. Jeden z tej swojej samej rasy. Co? Naprawdę? Ma na imię Storm. Storm, o, jest też Kary. A, już nie mogę doczekać, jak go zobaczę. No, pójdziecie na randkę, potem będzie ślub. Ej, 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 ale ty trochę przesadzasz. No nie, no nie przesadzam, ale wiesz, jak to ze mną jest. <laughs> Dobra, chodź, Olaf. Dobra. Pa, pa, pa. Uuu. Jejku, w końcu może będzie to moja szansa. No. Albo moja. No, ty jeszcze będziesz musiała poczekać. Nie będę musiała poczekać. Na pewno w końcu jakiś ogier przyjedzie tutaj i znowu będę... Przynajmniej nie będę sama. Może tak będzie, może nie, nie wiem. Zależy to od ogiera? No dobra, nieważne, chodźmy. Tak na marginesie to chciałam ci coś powiedzieć. No ci powiem, że czasami... Siemka! A!
<clears throat> O, cześć Stefan. Siemka ludziska! Jak tam słychać? Czemu ci się zmienił głos? Bo jadłem cukierki, które zmieniają głos. Chcecie? Nie. Ja nie mogę, przyjadą nowe konie i słyszałaś, Jara, że ogier przyjedzie? Tak, słyszałam. No. Ja nie mogę, ale super! A, i tak. Kasia ci zmieni głos, bo ty jesteś dziewczyną, a nie Stefan to jest do chłopaków. Oj, rzeczywiście. No cóż, jestem dziewczyną. I się dowiedziałam, jak będzie miała na imię. Już nie będzie miała na imię Stefan, bo jak zobaczyli, że jednak jesteś dziewczyną, to Kasia od razu spadła i szczęka. To czemu mnie nazywano Stefan? Bo nie wiedzieli, że jesteś dziewczynką. Aha. Nazwali cię Skani Kwiatuszek. Kwiatuszek, ale ładne imię, tak mam na imię? Kwiatuszek? Tak. Przynajmniej nie masz takiego dziwnego imienia jak Stefan na imię. Znaczy ono nie jest dziwne, ale to jest dla chłopaka, ty jesteś dziewczyną. O, no cóż. Ale tak fajnie było, bawimy się? Stefan, a widziałeś to? Co? O matko, nie Stefan. Kwiatuszek, już mi się zaczyna mylić. No, będzie nam się myliło. No cóż, przyzwyczaję się. Jaka ładna. Ale pięknie pachnie. No. Podobnoż właśnie z naszej stadniny produkują właśnie takie kwiatuszki. Hodują, przepraszam. No, ten jest akurat kupiony, ale naprawdę ten jest prześliczny. I pachnie. A ich jest więcej? Tak. Do kupna. Aha. Ech, dobra, idę spać. Pa! No to co, kwiatuszek, co robimy? Nadal się nie mogę przyzwyczaić do nowego imienia. Wiem, ale jesteś dziewczyną. Może tak. Cześć! O, orka, hej! Hej, mogę wam coś powiedzieć? Mów. Będę miała małą orkę. O! Co? Będziesz miała małego dzidziusia? Tak. Ale super! Mi zmieniono imię. Na jakie? Kwiatuszek. Super! Będę miała małą orkę, się nie mogę doczekać. Masz już imię? Jeszcze nie. A, to na pewno będzie takie słodziutkie, budziu, budziu, budziu. <laughs> No. Wcześniej przed wami tutaj była Śnieżka i no Olaf. O, ciekawy. Dobra, muszę już iść, muszę się położyć. Idę do wody, pa! Pa! Fajna ta orka, no. Ja też idę, pa, pa! Pa. No to co robimy? Nie wiem, a co? Ej! Co? Mam pomysł! Jaki? Chodź. A wy co tu robicie? Patrzymy se. Aha. No idziesz? Zaraz. Co oni tu jeszcze robią? Nie wiem, gadają. Słuchaj. Pamiętasz, jak my się poznałyśmy? Kiedy? 2 lata temu? <laughs> 2 lata temu. Tak, 2 lata temu. To co? Mam pomysł. Pamiętasz imprezę walentynkową? No. To może... Zaraz. A dzisiaj nie są urodziny przypadkiem? Nie. Chyba dzisiaj są urodziny Tornado. Tornado? Ha. Przecież on ma dopiero jutro. Jutro to będzie jutro impreza! No, ale on nie jest ogierem fryzyjskim. Wiem. Jest mojej rasy. Właśnie mogę czekać, aż ten nowy ogier przyjedzie, ten Storm i te inne konie. Uch. Właśnie widzę. Ja też nie mogę się doczekać. W końcu miłości bym chciała jakoś. Na razie nikogo nie mam. Doczekasz się. Ty się doczekałaś. A może ty wcześniej się doczekasz? Może? No to co robimy? Nie wiem. Ale wiesz co, ten nowy kwiat jest naprawdę... No nie. Dobra, mam nadzieję, Wam się spodobał ten odcinek. I tak, chciałabym jeszcze pozdrowić Aleksandrę Trepiak. Trepiak, nie wiem, czy dobrze mówię. Bardzo dziękuję za subskrypcję. Bardzo pozdrawiam Cię. I to na tyle. Jutro będą urodziny Tornado. Znaczy nie, Fryzyjczyka. Nie, nie, nie. <clears throat> Przepraszam Was. No to dajcie łapki w górę i subskrybujcie i dajcie lajki. Pa, pa!